Siemano wszystkim, z tej strony Migao, no i w tym odcinku na tym kanale postaram się przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji odnośnie nowej aktualizacji zawartości. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie o wpisaniu unikalnego kodu twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzenia, przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, czyli oczywiście nowej aktualizacji zawartości, która dokładnie wczoraj pojawiła się w grze. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, ostatnimi czasy dosłownie w każdy jeden wtorek bez ominięcia ani jednego w grze Fortnite pojawiają się jakieś małe aktualizacje zawartości z kilkoma zmianami oraz nowościami, a poza nimi w grze pojawiają się też duże aktualizacje z dużą ilością zmian, nowości i wycieków i tak na zmianę obydwie aktualizacje pojawiają się w każdy jeden wtorek. Wczoraj, jak sami dobrze wiecie, był wtorek, no i jak co tydzień do gry została dodana nowa aktualizacja, tylko że nie była to jakaś ogromna aktualizacja z przerwą techniczną, wyciekami oraz jakimiś wielkimi zmianami w grze, tylko była to właśnie ta druga aktualizacja, czyli mała, która wprowadziła jedną bardzo ważną zmianę na wyspie, o której ostatnio wam mówiłem, oraz dodała do gry jedną nową broń. Na samym początku zaczniemy sobie od tego według mnie najważniejszego tematu, czyli zmian na mapie, które co ciekawe tyczą się fabuły obecnego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim, no i to właśnie po tej aktualizacji na wyspie została postawiona nowa miejscówka, która jest dosłownie taką samą miejscówką jak trocinowy tartak, czyli za każdym razem, gdy my wejdziemy do innego meczu, będziemy mogli spotkać tam inną lokalizację na wyspie. Tym razem jednak zmianę tą nie przeszła zwykła miejscówka na wyspie, tylko punkt orientacyjny, czyli taka jakby mniejsza miejscówka bez nazwy na minimapie i mowa tutaj dokładniej o maślanej stodole, która przed tą zmianą prezentowała się w taki sposób i jak widać miejsce te raczej nie należało do miejsca, w którym znajdowało się dużo lutu, dlatego też mało osób latało w tamtym miejscu w tym obecnym rozdziale trzecim. Twórcy gry postanowili zmienić tamto miejsce i od teraz gracze kolejno mogą spotkać tam tak samo trzy inne lokalizacje i pierwszą z nich znać na pewno wszyscy bardzo dobrze i mowa tutaj o Neomaślanych. Zaraz później mamy kolejną miejscówkę i jest to maślane koloseum oraz na sam koniec mamy koralowe masło i wszystkie punkty orientacyjne, jak możemy usłyszeć, mają zmienioną nazwę na końcówkę masło. Wszystkie trzy miejsca w zależności od rozgrywki możecie spotkać w meczu i czasami jest to jedna miejscówka, czasami inna i pamiętajcie, że może się ona nieraz powtórzyć, dlatego też nie zawsze po wejściu do kolejnej rozgrywki spotkamy tam inną miejscówkę, ale przeważnie jest ona inna niż w poprzednim meczu i co ciekawe nie jest to ostatni punkt orientacyjny na mapie, który przeszedł takie zmiany w tym obecnym sezonie trzecim. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, proces zmieniania maślanej stodoły, czyli tego punktu orientacyjnego, zaczął się między innymi od tego, że Fortnite zmienił nazwę tamtego punktu na maślany rozkwit i kilka dni po zmianie nazwy tamtego miejsca miejscówka zmieniła swój wygląd, a co ciekawe poza tą miejscówką taką samą nazwę kilka dni temu otrzymała inna miejscówka i jest to świątynny rozkwit. Ta miejscówka równocześnie ze zmianą nazwy maślanej stodoły przeszła zmianę z podniszczonej świątyni, oczywiście taka nazwa była z tego co pamiętam wcześniej, a teraz jest to na świątynny rozkwit, dlatego też ta miejscówka w najbliższym czasie przejdzie takie zmiany, a same korzenie drzewa rzeczywistości już kilkanaście dni temu rozprzestrzeniły się w kierunku tamtego drugiego punktu orientacyjnego, który jest na tej obecnej wyspie. Co jednak ciekawe, kilka dni temu pewien widz podesłał mi link do postu od leakera, który na swoim profilu dał znać, że w plikach gry jakiś czas temu pojawiło się kilka wzmianek na temat agencji Midasa, co dokładnie zostało przedstawione tutaj i I niektóre osoby zwróciły też uwagę na to, co dzieje się w grze i połączyły fakty, że w tamtym miejscu niebawem zamiast ruin pojawi się fragment agencji Midasa i dwie inne małe lokacje na wyspie. Temat ten oczywiście nie jest do końca potwierdzony i cały temat agencji Midasa i powrotu samego Midasa rozwinę wam na dniach na odcinku, ponieważ chcę z tego zrobić pełen osobny odcinek, w którym przedstawię wam wszystkie zebrane do tej pory informacje na ten temat, a teraz przejdźmy sobie do kolejnych zmian oraz nowości, jakie pojawiły się po ostatniej małej aktualizacji zawartości. Z informacji, jakie obecnie posiadamy, po tej aktualizacji do gry również została dodana pewna broń, na którą gracze czekali już od kilkunastu ostatnich dni i mowa tutaj o rakietnicy, tylko że nie jest to zwykła rakietnica, ponieważ jest to rakietnica na fajerwerki, a sama broń wyglądem jest starą wyrzutnią na flary, co możecie zobaczyć na tej grafice, tylko że został zmieniony jej kolor. Sama wyrzutnia fajerwerek została bardziej opisana przez twórców gry, a dali oni znać, że rozpoczęła się najprzyjemniejsza pora roku, więc może warto uczcić ją fajerwerkami. Dzięki rakietnicy na fajerwerki nie będziecie strzelać zwykłymi racami. Zamiast tego każdy strzał będzie niczym pokaz sztucznych ogni, a obszar wybuchu fajerwerków pokryją płomienie, które rozprzestrzenią się w danym miejscu. Tak więc jak sami możecie usłyszeć, poza tym, że przedmiot ten strzela fajerwerkami, jest też w stanie podpalać różne struktury na wyspie i gracz po strzeleniu z takiej flary w przeciwnika bądź w budynek, w którym się on znajduje, ten się podpali i będzie zadawał graczu obrażenia, a sam przedmiot będzie dostępny w grze raczej na pewno tylko na czas nieokreślony, co zostało przedstawione na samym początku. A dokładniej mowa tutaj o opisie broni i twórcy gry dali znać, że rozpoczęła się najprzyjemniejsza pora roku, więc po tym zdaniu wiemy, że ta broń jest specjalnie przygotowana na lato i zaraz po zakończeniu całego wydarzenia prawdopodobnie zostanie usunięta z gry, a sama broń możecie znaleźć na ziemi, w skrzynkach oraz zrzutach zaopatrzenia, czyli w standardowych miejscach, w których są wszystkie bronie. Poza tymi zmianami jednak twórcy gry postanowili naprawić jeszcze wszystkie obecne błędy, jakie pojawiły się w grze do tej pory, ale też na pewno do gry zostały dodane kolejne błędy, które zostaną nam przedstawione na przestrzeni kilku lub nawet kilkunastu kolejnych dni, a te pozostałe błędy, które nadal są w grze, zostaną naprawione dopiero po tej wielkiej aktualizacji dwadzieścia jeden kropka dwadzieścia, która zostanie dodana do gry piątego lipca. Dodatkowo w tym tygodniu, jak podali nam twórcy gry, jest tydzień wyrzutni pił, który potrwa do piętnastej piątego lipca, czyli do dnia nowej aktualizacji i przez kolejne już sześć dni od tego filmu gracze będą mogli zdobyć wyrzutnie pił nie tylko w tej szopie na samej górze mapy, tylko też w skrzynkach luzem na ziemi i w zrzutach zaopatrzenia, czyli dokładnie tak samo jak wyrzutnia fajerwerek, która została dodana do gry po tej aktualizacji. I ostatnia zmiana, jaka została dodana do gry, tyczy się rywalizacji, czyli trybów turniejowych, a tam zostaliśmy poinformowani, że twórcy gry postanowili nie dodawać pistoletu z fajerwerkami na tamten tryb i dali znać, że zmiany z tygodniem piły nie tyczą się tamtych trybów, ponieważ przedmiot ten nie pojawił się wcześniej w tamtym trybie. No i przy okazji, jeżeli ktokolwiek z was chciałby zobaczyć w późniejszym czasie na tym kanale kolejne odcinki odnośnie nowych aktualizacji, które co ciekawe w ostatnim czasie pojawiają się w dosłownie każdy jeden wtorek i jest to albo aktualizacja duża, albo aktualizacja mała, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem, jak zawsze, napiszcie po prostu update. Jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy o takiej treści pod tym odcinkiem, a do gry zostanie niebawem dodana kolejna aktualizacja lub my dostaniemy informację o jakiejś aktualizacji, to ja nagram dla was taki odcinek na kanał, no i przy okazji każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące wszystkich zmian, nowości oraz wycieków, jakie pojawiły się po wczorajszej aktualizacji zawartości, która została dodana do gry.
Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś bardzo ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałbym je przedstawić, żebym ja mogę wam przedstawić na kanale, to wszystko możecie podsyłać na Discorda bądź Instagrama, a linki macie w opisie tego filmu. No i przy okazji w komentarzach pod tym odcinkiem dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich zmianach i nowościach po nowej aktualizacji i która z tych rzeczy, które trafiły do gry, podoba wam się najbardziej. No i co, na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, jak i pamiętajcie też o tym, że jutro o godzinie jedenastej pięć na tym kanale pojawi się nowy odcinek z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!